Yo, Snicy, witam serdecznie w moim kolejnym filmiku z gry Team Fortress 2. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie taką luźną rundkę jako podstawowy spy, czyli z podstawowym nożem, podstawowym rewolwerem, saperem oraz cloakiem. Więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Gramy sobie na mapie PL Badwater, jak zawsze na serwerze Valve. Tutaj widzę już drużyna Blue dość konkretnie zaczęła, drużyna Red już dość obficie zaczęła tutaj bronić punktu. O, sentry bez engineera. Ale chyba zdążę odsapować. No. Nie! Jest! <laughs> Udało się. Masakra. Nie sądziłem, że się uda, naprawdę. Widzę, że mamy tutaj graczy do zmutowania. Może za tego inżyniera się nie opłaca nam przebierać. Tak. Jak pewnie zauważyliście, powróciłem znowu do kamerki. Głównie z powodu, można by powiedzieć, że zakupiłem sobie stojak, czy statyw, jeżeli mam mówić tak bardziej po profesjonalnemu. Zakupiłem sobie statyw do kamery, <laughs> gdyż na początku, wtedy co miałem tą kamerkę, no to <laughs> nie uwierzycie, ale kamerka stała mianowicie na pudełku, opakowaniu po klockach Jenga, więc no to była masakra, co się tutaj czasami wyprawiało, żeby to jakoś stało prosto. Tak więc teraz po zakupieniu tego statywu dość tanio, postanowiłem jednak, że powrócę do kamerki. Będzie się ona pojawiała na takich filmikach takim żywym komentarzem oraz myślę, że podczas moich odcinków z CS-a będzie to dobry pomysł. Wow, jeszcze to był spy. Nie! Ajajaj. Dobra, z góry przepraszam, jeżeli mówię jakoś tak, nie wiem, cicho, raczej chyba to jest takie no najlepsze określenie, gdyż teraz aktualnie godzina, o której nagrywam, jest to godzina 11, no i rodzice śpią, prawda? <laughs> No to wiecie pewnie, jak to jest, trzeba być cicho, ale nie potrafiłem się opanować przed nagraniem odcinka, tak więc nagrywam, więc myślę, że mi wybaczycie to, ale myślę, że wszystko będzie w porządku, że nie będzie wam to nie wiadomo jak przeszkadzać.
Podstawowy set dla Spy'a, jak myślę, że raczej duża większość powinna z was wiedzieć, jest naprawdę bardzo dobry. Tak naprawdę w TF-ie duża ilość właśnie podstawowych broni jest najlepsza. Więc to jest coś niesamowitego. I ja już tutaj spieprzyłem i już tego chyba zaraz pożałuję. Ale wow, jest! Udało nam się uciec od tej pyrki, masakra. Okej. Podstawowy set dla szpiega, jak już wcześniej wspomniałem, jest naprawdę bardzo dobry, gdyż sam rewolwer zadaje naprawdę bardzo duże obrażenia, jeżeli się potrafi z niego celować, a na samym krycie zadaje aż 120 damage'a, a z bliższego kontaktu potrafi zadać, jeśli dobrze pamiętam, z 60. Więc no, jest to naprawdę bardzo dobra broń, z którą naprawdę no, grają ludzie, oprócz jeszcze ambasadora, bo ambasador to już jest swoja, to już jest inna już sprawa. Podstawowy nóż, no to nie będę mówił, no bo raczej każdy wie, że jest to no, podstawowy, no to z podstawowym gra najwięcej ludzi. I chyba znowu tego pożałuję. Okej, okej, okej. Nie zabili mnie. Nie wierzę, bo <laughs> zazwyczaj na nagraniach, jak jestem w takiej właśnie sytuacji, jak było przed chwilą, to mnie muszą oczywiście zabić. Ba, nawet jakbym chodził sobie teraz tak na cloaku, to oni by mnie i tak zabili, gdyż takiego właśnie icyyy ma pecha, jeżeli nagrywa, więc no naprawdę czasami się odechciewa. Troszeczkę ciężko mi się jest tutaj poruszać. Pasowałoby właśnie najlepiej, żeby już tutaj moja drużyna zakapowała ten punkt. Teraz się postaram, kurde, muszę iść po amunicję. Dobra, udało mi się zmylić tego solda. Natomiast właśnie grając z cloakiem należy używać takiej metody nazywanej no, przeze mnie zmyłką. Takim można powiedzieć crossoverem z koszykówki, czyli z wodu, jak pewnie już się zorientowaliście. Czyli najprostszej rzeczy polegającej na tym, że cloakuję się i udaję, fejkuję to, że idę w lewo na cloaku, a po osiągnięciu pełnej niewidzialności skręcam w przeciwną stronę. Czy to będzie przód, tył, czy prawo, zależy w którą stronę najpierw postanowiliśmy zmylić przeciwnika, że w nią idziemy. I jeżeli tą rzecz uda wam się opanować, no to naprawdę wtedy będzie wam dość prościej. Wow, nie sądziłem, że nam tutaj wejdzie backstab. Tylko gdzie jest ta cała drużyna red? No, ale nam podeszli już pod respa. Masakra. Znaczy no, pod naszą bazę, nie? No, masakra.
Dobra. Bardzo tutaj dobry backstab, a raczej no stealth stab z mojej strony. <laughs> God damn it. O, już tutaj we mnie mierzy ten sniper. Już mnie wyczuł, albo w sumie nazywam się jak on. Więc no nie <laughs> dziwię mu się. Ale ten ma kurde Razorbacka. A teraz pokażemy wam moc rewolwera. I patrzcie, jest takiego snajpera na dwa strzały. Oczywiście celne, bo tutaj chyba jednego nie trafiłem za pierwszym razem. Przebierzemy się może za Spaja. Mamy całkiem dobre staty, 8 na 1. Oj, kurde, ukradłeś mi killa. O kurde, Assassin. Ma Unusuala i jeszcze tego. Australium. Ale czy uda mi się uciec? To już chyba jest drugi albo trzeci raz, kiedy udaje mi się uciec z takiej sytuacji. Coś naprawdę, no, w moim przypadku dość rzadkiego, o Jezus, ale tu też było blisko, dość rzadkiego w zdarzaniu się, chyba tak to się odmienia. No i co mam powiedzieć więcej? Tutaj mają chyba już zamkniętego respa, bo już mają drugi punkt przejęty, nie? No więc chyba tak. Pasowałoby tego medyka zabić. Nie! Kurczę, no tutaj <laughs> już nam się niestety nie udało. Sexy Pro Rocket Jumper już mnie tutaj zabił. Dobra, moja drużyna w końcu się obudziła, jeżeli chodzi o pchanie wózka. Więc bardzo dobrze, że to robią. Odblokowywując mi większe możliwości do chodzenia po mapie. Co prawda już w tej części mapy już nie ma nic do odblokowania. Także jest już ok. Tylko trzeba teraz po prostu uważać na siebie, czyli trzeba uznać za priorytet. Ja za priorytet uznaję tutaj medyka, ale ten Salt mi tutaj będzie chciał przeszkodzić w osiągnięciu mojego celu. I nie wiem teraz, gdzie on jest. Tam jest gdzieś. A my sobie weźmiemy ammo. Dobra. Znowu nam się udało go nabrać. Więc no, fajnie, fajnie. Ej, jak taki Salt mnie zabije, to to będzie masakra. To nie mam już się za kogo przebierać, no. Każdy wie, że mogę być tą właśnie klasą. A nie będę się przebierał za nie wiadomo tam kogo.
No, latamy cały czas po mapie. Nie zdobywam żadnych killi. No nie za fajnie. Oni kurde nam stoją tam gdzieś pod respem, bo w ogóle się nie respią, w ogóle nie umiera drużyna Red. Więc to też jest niedobrze dla nas, dla mnie. Ty będziesz jumpił zaraz. Tego skauta zabijemy, mam nadzieję. Tak, udało nam się zabić skaucika. Trzeba też pamiętać, że podczas uncloakowania się i cloakowania się, czyli nie robienia się widzialnym i robieniem się widzialnym, trzeba pamiętać, żeby zrobić to za jakąś przeszkodą. Czyli załóżmy teraz, nie będę robił tak, że teraz wychodzę i się cloakuję, bo mogą zobaczyć moją poświatę. Tylko najlepiej jest się zakloakować właśnie w takim miejscu i dopiero po osiągnięciu pełnego cloaka ruszać dalej do boju. Nie sądziłem, że ten trik wyjdzie na tym demomanie. Gdyż no nie wyglądał mi on na takiego gościa. Teraz dobijemy tego snajpera z rewolweru, nabierzemy tego właśnie tym zwodem demomana, że poszliśmy w tamtą stronę, a my znowu przemieścimy się na kolejne pole bitwy. Czy on mnie znowu zabije? Tak. W końcu mnie zabił, w końcu mu się udało. Naprawdę. <laughs> Brawo. Więc ja im nie będę przeszkadzał w kapowaniu punktów. Chociaż takie ładne kąski. Dobra, najpierw zabijemy Heavy'ego, przejdziemy do snajpera. A i niestety ten medyk z gibusem nas zabił, więc no. Właśnie podczas kiedy widzicie właśnie taką sytuację, że jest dużo osób w jednej grupie i musicie określić wasz pierwszy priorytet, wasz pierwszy cel, który musicie zabrać, czyli gracza, którego uważacie za najbardziej najgroźniejszego, który może was zabić po wykonaniu tego właśnie pierwszego staba. A i tutaj mi zniszczyli. No kurde, pchajcie drużyna Blue, bo co to będzie? Taka przegrana? No i widzicie, dostał jednego kryta z rewolwera i już stracił 120 HP. Jest to coś no, niesamowitego. 3 strzały wystarczą na zabicie snajpera. Tak, you suck. Na zabicie snajpera z full HP, więc no, tylko wyćwiczyć sobie celność i będzie dobrze. A my tymczasem idziemy po medyka, albo zabijemy sobie tego spy'a. No ile No, what the fuck. Także myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu mojego kanału. W opisie macie link do mojej grupy na Steam, do której bardzo was zachęcam, żebyście weszli, oraz do mojego fanpage'a też, no dobra, może nie fanpage'a, bo bez przesady, ale do mojej też grupy strony na Facebooku, na której naprawdę bardzo was zachęcam do odwiedzenia, do zalajkowania i na niej będziecie na bieżąco ze wszystkim, co planuję. Także naprawdę was zachęcam, żebyście weszli, macie to wszystko jeszcze raz tam w opisie. Także no, dziękuję wam wszystkim za oglądanie, do zobaczenia, na razie i cześć. Dobra. Heavy broń podstawowa, żeby jednak nie dawać.